Łukasz Nowicki, znany prezenter i aktor, po latach milczenia w końcu zdecydował się na publiczne ujawnienie swojej relacji z Marzeną Rogalską. To zaskakujące wyznanie wywołało prawdziwą falę emocji wśród fanów i mediów w całej Polsce. Od lat oboje pracowali ramię w ramię w świecie telewizji, budując profesjonalny wizerunek i ciesząc się sympatią widzów, ale życie prywatne przez lata pozostawało tajemnicą. Teraz w rozmowie z mediami Łukasz otwarcie mówi o tym, że Marzena jest jego partnerką życiową, a ich więź nie jest jedynie przyjaźnią zawodową, jak wcześniej mogło się wydawać. Publiczne ujawnienie tej relacji to moment pełen emocji, dla wielu zaskakujący, dla innych wreszcie potwierdzający domysły i subtelne sygnały dostrzegane w przeszłości. Łukasz opowiada o swojej długoletniej współpracy z Marzeną, o wzajemnym wsparciu, zaufaniu i szacunku, który przerodził się w głębsze uczucie. Według jego słów decyzja o ujawnieniu związku nie była łatwa, ale teraz, po latach wspólnych doświadczeń, nadszedł czas, by świat poznał prawdę. Fani natychmiast zareagowali na wiadomość tysiącami komentarzy w mediach społecznościowych, wyrażając radość, zaskoczenie i gratulacje. Media ogólnokrajowe błyskawicznie podchwyciły temat, analizując dotychczasowe interakcje pary i szukając subtelnych oznak ich relacji w przeszłości. Cała sytuacja nadaje się na prawdziwy medialny hit, w którym każdy szczegół staje się elementem fascynującej, pełnej napięcia historii. Czy Łukasz i Marzena zdecydują się wkrótce podzielić kolejnymi szczegółami swojego życia osobistego? Jak ich relacja będzie wpływać na publiczne projekty i dalszą karierę? Już teraz jedno jest pewne. Ujawnienie tej długo skrywanej relacji stało się tematem numer jeden w mediach i pozostawia publiczność w pełnym napięciu, gotową śledzić każdy następny krok pary. Łukasz Nowicki, znany prezenter telewizyjny i aktor, po wielu latach intensywnej pracy w mediach i starannie budowanym wizerunku, w końcu zdecydował się na publiczne ujawnienie swojego życia prywatnego. W rozmowie z mediami przyznał, że MarzenaRogalska, jego wieloletnia współpracowniczka i przyjaciółka, jest jego partnerką życiową. Ta szczera deklaracja wywołała prawdziwą burzę emocji wśród fanów oraz wzbudziła ogromne zainteresowanie w mediach, które od razu zaczęły analizować każdy dotychczasowy krok pary. W ciągu ostatnich lat oboje konsekwentnie chronili swoją prywatność, budując w świadomości publicznej obraz profesjonalistów, którzy świetnie współpracują na ekranie. Lecz teraz okazało się, że ich relacja jest znacznie głębsza, a wzajemna więź przerodziła się w trwałe uczucie.
Łukasz opowiada o tym, jak ich współpraca zawodowa stopniowo prowadziła do większego zaufania i bliskości, aż w końcu powstała silna, emocjonalna więź, której wcześniej nie ujawniano publicznie. Według jego słów decyzja o ujawnieniu związku nie była łatwa. Przez lata każdy gest i słowo były starannie dobierane, by nie wywołać niepotrzebnego szumu medialnego, ale teraz nadszedł moment, w którym prawda mogła zostać opowiedziana. Podkreśla, że nie chodziło o szokowanie opinii publicznej, lecz o wreszcie pokazanie autentycznego aspektu swojego życia. Marzena Rogalska, znana dziennikarka i prezenterka, od lat budowała wizerunek osoby niezależnej i skupionej na pracy, starannie chroniąc życie osobiste przed mediami. Teraz jednak jej relacja z Łukaszem wyszła na światło dzienne, pokazując, że za ekranową profesjonalnością kryje się autentyczne, trwałe uczucie. Ich wspólne lata pracy w telewizji były okazją do poznania się nawzajem w różnych sytuacjach zawodowych, co z czasem przerodziło się w więź emocjonalną i wzajemne wsparcie, które stało się fundamentem ich partnerstwa. Reakcje fanów były natychmiastowe i intensywne. Tysiące komentarzy w mediach społecznościowych wyrażały radość, gratulacje i fascynację tym, że po tylu latach para zdecydowała się ujawnić swoje uczucia. W mediach tradycyjnych pojawiły się analizy ich dotychczasowej współpracy, interpretacje gestów i słów, które wcześniej mogły pozostać niezauważone, a teraz nabrały nowego znaczenia. Cała historia stała się tematem numer jeden, w którym każdy szczegół, od wspólnych projektów po prywatne zdjęcia i wywiady, był analizowany i komentowany przez publiczność. Łukasz w wywiadzie przyznał, że ujawnienie związku to także wyraz szacunku dla Marzeny i ich wspólnego życia. To moment pełen emocji, w którym wreszcie mogli podzielić się swoją prawdą z fanami, nie obawiając się nadmiernego zainteresowania mediów, ponieważ czują, że nadszedł czas na szczerość. Publiczność, obserwując reakcję pary, mogła niemal odczuć ich emocje, a historia stała się swoistym spektaklem uczuciowym, który łączy profesjonalizm i życie osobiste w fascynujący sposób. Nie brak także spekulacji i pytań, które naturalnie rodzą się wśród fanów, kiedy i w jaki sposób para zdecyduje się podzielić kolejnymi szczegółami, jak ich relacja będzie wyglądać w codziennym życiu, a także jak wpłynie na dalsze projekty zawodowe. Choć odpowiedzi na te pytania pozostają częściowo nieujawnione, sama deklaracja Łukasza Nowickiego i Marzeny Rogalskiej stanowi punkt wyjścia do wielu ciekawych interpretacji i dalszych doniesień medialnych. Już teraz jedno jest pewne. Publiczne ujawnienie relacji po latach współpracy wywołało ogromne zainteresowanie i stało się emocjonalnym wydarzeniem, które angażuje zarówno fanów, jak i media.
Historia ta pokazuje, że za ekranową profesjonalnością często kryją się prawdziwe uczucia, a czasem nawet długo skrywana więź potrafi wyjść na światło dzienne w najbardziej dramatyczny i jednocześnie fascynujący sposób. Czy Łukasz i Marzena zdecydują się ujawnić kolejne szczegóły swojego życia osobistego? Jak ich związek wpłynie na przyszłe projekty telewizyjne i medialne? Już teraz widzowie i fani pozostają w napięciu, czekając na kolejne sygnały i doniesienia, które pozwolą im lepiej zrozumieć pełen emocji świat prywatny jednej z najbardziej rozpoznawalnych par polskiej telewizji. Od momentu ujawnienia relacji Łukasza Nowickiego i Marzeny Rogalskiej, media i publiczność nie mogą oderwać się od szczegółów ich wspólnego życia. Każdy gest, każdy uśmiech podczas wspólnych wystąpień telewizyjnych, każda rozmowa w studiu jest teraz interpretowana w nowym świetle. Fani zauważają drobne oznaki bliskości, które wcześniej mogły być uznawane za zwykłą przyjaźń, a teraz nabrały zupełnie innego znaczenia. Atmosfera jest pełna emocji, bo wreszcie publicznie widać, że za profesjonalnym wizerunkiem kryje się głębokie uczucie i wzajemne wsparcie. Łukasz w ostatnich wywiadach podkreśla, że ich historia nie jest efektem nagłego uczucia, lecz owocem lat wspólnej pracy, obserwacji i budowania zaufania. Mówi o drobnych, codziennych sytuacjach, które zbliżały ich do siebie. Wspólne przygotowania do programów, wspieranie się podczas trudnych momentów medialnych, a także ciche, intymne rozmowy poza kamerami. Te momenty, choć niewidoczne dla szerokiej publiczności, stały się fundamentem ich partnerstwa. Marzena Rogalska z kolei w wywiadach podkreśla znaczenie wzajemnego szacunku i cierpliwości. Mówi o tym, jak ważne było, aby ich relacja rozwijała się naturalnie, bez presji mediów, które często narzucają tempo i oczekiwania. Jej słowa pokazują, że związek ten powstawał w ciszy w otoczeniu zaufanych osób i przyjaciół, co nadaje historii dodatkowego wymiaru, ukazuje, że prawdziwe uczucia czasem potrzebują czasu, aby dojrzeć i ujawnić się w pełnej krasie. W mediach społecznościowych reakcje są ogromne i wielowymiarowe. Fani dzielą się własnymi doświadczeniami, komentują subtelne szczegóły relacji pary, tworząc wirtualną narrację, w której każdy może poczuć emocje bohaterów. Artykuły w prasie analizują nie tylko ich historię, ale także psychologię relacji, przewidując, jakie wyzwania mogą czekać parę w przyszłości i jakie decyzje mogą podjąć w życiu prywatnym.
To sprawia, że historia Łukasza i Marzeny jest nie tylko emocjonująca, ale też inspirująca. Pokazuje, że w świecie mediów możliwa jest prawdziwa intymność i głębokie uczucie. Nie brakuje także subtelnych elementów napięcia, pytania o dalsze plany pary, możliwe reakcje rodziny i przyjaciół, wpływ publicznej deklaracji na ich życie zawodowe. Każdy z tych wątków jest omawiany i analizowany przez media, co dodatkowo podtrzymuje zainteresowanie i ciekawość publiczności. Łukasz i Marzena nie ukrywają, że chcą, aby ich historia była prawdziwa i autentyczna, ale jednocześnie respektują granice prywatności, co nadaje całemu wydarzeniu ton wiarygodności i szczerości. Widzowie, obserwując każdy ruch pary, odczuwa emocje niemal tak, jakby byli uczestnikami tej historii. Widoczna jest mieszanka radości, czułości i subtelnego napięcia, które sprawiają, że relacja Łukasza i Marzeny staje się fascynującym przykładem długotrwałego partnerstwa w świecie medialnym. Publiczność czuje, że obserwuje coś wyjątkowego, nie tylko historię miłości, ale także lekcję cierpliwości, zaufania i wspólnego budowania więzi w obliczu presji życia zawodowego i medialnego. Każda kolejna wypowiedź, każde zdjęcie czy wywiad dodaje nową warstwę emocji, czyniąc historię żywą, dynamiczną i wciągającą. Widzowie pozostają w pełnym napięciu, ciekawi, jakie będą kolejne kroki pary i jakie momenty prywatne zdecydują się ujawnić publicznie, nie tracąc przy tym autentyczności i głębi swojego związku. Z każdym dniem zainteresowanie historią Łukasza Nowickiego i Marzeny Rogalskiej rośnie, a media nie ustają w śledzeniu najmniejszych szczegółów ich relacji. Publiczność z zapartym tchem obserwuje, jak para porusza się w świecie medialnym, jednocześnie zachowując intymność i autentyczność swojego uczucia. Każde wspólne zdjęcie, każda wzajemna reakcja w studiu telewizyjnym stają się punktem analiz i interpretacji, od subtelnych gestów dłoni po wymianę spojrzeń, które dla fanów mówią więcej niż 1000 słów. Łukasz podkreśla, że ich związek rozwijał się stopniowo, opierając się na wzajemnym wsparciu i zrozumieniu, a nie na nagłych emocjach. Wspomina sytuacje, w których Marzena pomagała mu zachować spokój podczas trudnych dni pracy, a on starał się być wsparciem w momentach stresu i presji. Te codzienne akty troski z czasem zbudowały głęboką więź, która dziś pozwala im ujawnić swoją relację światu bez obaw. Marzena z kolei mówi o sile zaufania i cierpliwości. Podkreśla, że świadome kształtowanie relacji, w której oboje mają przestrzeń na własną niezależność, pozwoliło im uniknąć konfliktów i wzmocniło poczucie bezpieczeństwa.
Ich związek pokazuje, że miłość i przyjaźń mogą współistnieć przez lata w zgodzie i harmonii, nawet pod stałą obserwacją mediów. Reakcje publiczności nadal są intensywne. W mediach społecznościowych tysiące komentarzy wyrażają zachwyt nad odwagą pary, gratulacje i refleksje nad własnymi doświadczeniami miłosnymi. Artykuły prasowe i blogi analizują każdy aspekt ich współpracy, a eksperci od relacji międzyludzkich podkreślają, że cierpliwe budowanie więzi jest kluczem do trwałego i zdrowego partnerstwa. Każdy szczegół ich codziennego życia jest teraz w centrum uwagi, od wspólnych projektów telewizyjnych po drobne gesty w życiu prywatnym, które ukazują wzajemne wsparcie i troskę. Publiczność zaczyna dostrzegać w tej historii nie tylko emocje i dramatyzm, ale także lekcje wytrwałości, odpowiedzialności i autentycznej miłości w świecie pełnym presji i medialnych oczekiwań. Widzowie, obserwując ich relacje, czują, że uczestniczą w wyjątkowym procesie, od subtelnych oznak przywiązania po ujawnienie pełnej prawdy o ich partnerstwie. Każda wypowiedź, każdy wywiad czy wspólne zdjęcie tworzy narrację pełną emocji, napięcia i wzruszeń, która wciąga odbiorców i nie pozwala oderwać się od historii. Nie brakuje też pytań i oczekiwań. Kiedy i w jaki sposób para podzieli się kolejnymi szczegółami swojego życia, jakie decyzje podejmą w kwestii przyszłości zawodowej i prywatnej, jak ich związek będzie wpływał na projekty medialne. Każdy sygnał, każda nowa informacja staje się punktem dyskusji wśród fanów, budując poczucie wspólnego przeżywania tej historii. Łukasz i Marzena pokazują, że nawet w świecie mediów możliwe jest stworzenie trwałej, pełnej emocji relacji, opartej na wzajemnym szacunku i zaufaniu. Ich historia staje się przykładem, że prawdziwe uczucie nie potrzebuje dramatycznych gestów ani nagłych wyznań, lecz rozwija się powoli w atmosferze zrozumienia i troski, aż wreszcie może zostać ujawnione światu w pełnej prawdzie i autentyczności. Każda kolejna chwila spędzona razem, każde wspólne wydarzenie zawodowe czy prywatne jest teraz odbierane jako część większej, pełnej emocji opowieści. Publiczność nieustannie śledzi rozwój wydarzeń, próbując odczytać intencje pary, przewidzieć ich przyszłe kroki i poczuć emocje, które towarzyszą Łukaszowi i Marzenie w tym wyjątkowym momencie ich życia. Do tej pory, choć Łukasz Nowicki i MarzenaRogalska ujawnili już, że są partnerami życiowymi, pozostaje wiele niewiadomych, które podsycają ciekawość fanów i mediów. Pojawiają się sygnały, że para planuje kolejne publiczne kroki. Być może wspólne projekty telewizyjne, a nawet oficjalne ogłoszenie daty ślubu lub większego wydarzenia rodzinnego.
Źródła wskazują, że Łukasz i Marzena chcą stopniowo dzielić się swoimi doświadczeniami, pokazując, jak łączyć życie zawodowe z prywatnym, nie rezygnując z intymności i autentyczności. Niektóre informacje sugerują, że w najbliższym czasie para może podzielić się bardziej osobistymi historiami, od wspólnych podróży po codzienne chwile wsparcia i troski, które dotąd pozostawały poza zasięgiem mediów. To daje publiczności poczucie, że jest świadkiem rozwijającej się opowieści na żywo, a każda nowa publikacja lub wywiad może odkryć kolejną warstwę ich relacji. Widzowie mogą spodziewać się, że przyszłe materiały będą zarówno emocjonujące, jak i inspirujące, pokazując nie tylko uczucia, ale także proces budowania trwałego partnerstwa w świecie medialnym. Eksperci i komentatorzy zwracają uwagę, że Łukasz i Marzena konsekwentnie budują narrację wokół swojej relacji w sposób przemyślany i pełen szacunku dla prywatności, co dodatkowo zwiększa zainteresowanie i zaangażowanie fanów. Każdy nowy szczegół, od drobnych gestów w pracy po wspólne decyzje życiowe, jest analizowany i komentowany, tworząc dynamiczną, wielowymiarową historię, w której publiczność może niemal odczuć emocje bohaterów. Jednocześnie para wyraźnie zaznacza, że ujawnienie relacji ma charakter wyłącznie informacyjny i ma na celu dzielenie się radością i doświadczeniami z fanami, a nie wchodzenie w szczegóły prywatne, które mogłyby naruszać ich intymność. To podejście sprawia, że historia pozostaje fascynująca, a jednocześnie wiarygodna, pozwalając fanom cieszyć się kolejnymi etapami ich wspólnego życia bez zbędnych spekulacji. Dla widzów i czytelników oznacza to, że każda kolejna publikacja, wywiad lub materiał wideo może przynieść nowe informacje, subtelnie odsłaniając kulisy ich codziennego życia. Twist tej historii polega na tym, że choć Łukasz i Marzena ujawnili już najważniejszą informację o swoim partnerstwie, nadal pozostaje wiele pytań, które naturalnie podtrzymują zainteresowanie i ciekawość publiczności. Dlatego zachęcamy wszystkich widzów do śledzenia kanału, subskrybowania oraz regularnego sprawdzania najnowszych wiadomości. Przyszłe materiały będą kontynuować opowieść o Łukaszu i Marzenie, wprowadzając nowe wątki dotyczące ich życia prywatnego, zawodowego oraz ewentualnych planów na wspólne przedsięwzięcia. Pamiętajmy, że informacje należy weryfikować w źródłach oficjalnych, a publikowane treści mają charakter rozrywkowy i informacyjny, opierając się na reakcjach publiczności oraz dostępnych doniesieniach medialnych. Zostańcie z nami, aby nie przegapić kolejnych odcinków tej fascynującej historii o jednej z najbardziej intrygujących par polskiej telewizji.
W nadchodzących materiałach przybliżymy szczegóły ich życia codziennego, reakcje przyjaciół i współpracowników, a także kolejne kroki, które podejmą w nadchodzących miesiącach. Subskrybujcie, komentujcie i bądźcie na bieżąco z najświeższymi informacjami, które będą kontynuować emocjonującą, wielowarstwową opowieść Łukasza Nowickiego i Marzeny Rogalskiej.